Właśnie doszło do kolejnej ewakuacji na Bałtyku. Jest to o tyle niepokojące, że takie zdarzenia mają miejsce coraz częściej i wydają się być co najmniej nieprzypadkowe. Proszę bardzo, jest to tytuł ostatniego artykułu, ale jeszcze nie tak dawno temu mówiliśmy dokładnie o tym samym. Ludzie dostali zakaz wchodzenia do e, wody. Chodzi o prom T T Line. Niemiecki kolos wpłynął na mieliznę Bałtyku, a Szwedzi i Niemcy wpadli w panikę jak seniorzy na bazarze, kiedy robimy sondy uliczne na widok zdjęcia Donalda Tuska. Ale zanim zaczniemy się śmiać, zastanówmy się, dlaczego się to w ogóle stało. To nie jest kolejna komedia z serii tych, nie wiem, e, komedii romantycznych z Karolakiem. To jest realny problem, który dotyka setek tysięcy ludzi i ma wpływ na gospodarkę kilku krajów, w tym Polski. A w Szwecji w wyniku wypadku wprowadzono właśnie zakaz kąpieli w morzu. Przypomina wam to coś? Zatem mamy tak. siedemdziesiąt jeden pasażerów zostało uwięzionych na pokładzie promu, który z nieznanych przyczyn wpadł w mieliznę i na niej utknął. To jednak nie koniec złych wiadomości. Prom T T Line płynący pod cypryjską banderą osiadł na mieliźnie u wybrzeży Karlshamn w, po-, w południowo-wschodniej Szwecji w niedzielę dwudziestego drugiego października około godziny siódmej rano. Niestety z jego kadłuba wydobywa się ropa. Z informacji przekazanych przez szwedzkie władze wynika, że na pokładzie promu płynęło siedemdziesiąt jeden osób. Wszyscy pasażerowie zbierają się teraz w grupy, aby ułatwić ewakuację. Kolejne osoby są stale przewożone łodziami ra-, ratunkowymi. Marco Polo, bo tak nazywa się prom, który osiadł na mieliźnie, choć płynie pod cypryjską banderą, należy do niemieckiego armatora T T Line. E, wiadomo już, że ze Szwecji jednostka miała popłynąć na Litwę, a dokładnie do portu, e, w Kłajpedzie. Jeszcze nie tak dawno temu, bo dosłownie trzy, dwa, dwa dni temu była ewakuacja w Niemczech z powodu sztormu na Bałtyku. Jasne, sytuacja totalnie losowa. E, około dwa tysiące osób w Szlewiku, Holsztynie zostało przeniesionych w bezpieczne miejsce z powodu silnej fali sztormowej na wybrzeżu Morza Bałtyckiego. Poinformował o tym w nocy z piątku na sobotę szef służb ratunkowych w Ministerstwie Wewnę- Spraw Wewnętrznych landu Szlezwik-Holsztyn. Ewakuacja stoisk na, nad Bałtykiem. Nigdy nie widziałyśmy czegoś takiego. Tutaj serwis W P. Jest zimno, mocno wieje i pada. Do tego oczywiście sztorm. Urzędnicy morscy w Gdyni przyznają, że takiej pogody już dawno nie było. Na plaży w Lubiatowie doszło do ewakuacji stoisk z pamiątkami. Wprost kropka p l. Turyści i mieszkańcy ewakuowani z nad Bałtyku. Sztorm wyrządził niewiarygodne szkody. Ewakuacja plaży nad Bałtykiem. Wiadomo, co było w beczce z trupią czaszką, którą wyrzuciło morze. Generalnie zaczynamy się powoli przyzwyczajać do sytuacji takiej, w której, w której nas muszą ewakuować skądś i, i pytanie, czy przypadkiem nie, zobo-, nie zobojętniejemy na takie e, wypadki. Niemiecki meteorolog Birg e, Alexander, bo chyba tak się czyta ten umlaut, Stwierdził, że poziom wody na Bałtyku jest na rekordowym poziomie. No i to nie jest żart, tylko sygnał alarmujący, że coś jest nie tak z naszym ekosystemem. No i nie mówię tu o efekcie cieplarnianym czy innych lewicowych wydmuszkach, mówię o realnym problemie zanieczyszczenia wód Bałtyku. Mówię o tym, że na plaży w Gąskach znaleziono beczkę z substancją do mycia pokładów. No i to nie jest odizolowany przypadek. Zauważmy, ile my ostatnio mamy tych katastrof ekologicznych, które realnie mogą wpłynąć na to, w jaki sposób my będziemy żyli za te pięć, dziesięć czy dwadzieścia lat, czy jak będą żyły nasze dzieci. Tutaj nie chodzi o e, kłótnie pomiędzy tymi, którzy uważają, że lodowce topnieją, a tymi, którzy uważają, że lodowce nie topnieją. Tutaj chodzi o coś, co widzimy po prostu gołym okiem. Pamiętacie Odrę? Pamiętacie Wisłę? Jest naprawdę bardzo źle. Kontrole wód, czy to w Polsce, czy w Europie, są na naprawdę bardzo niskim poziomie. I to jest tylko wierzchołek góry lodowej. Bałtyk jest zanieczyszczony, a my jako społeczeństwo nie robimy z tym nic. I tu nie chodzi o jakąś segregację śmieci, czy właśnie picie ze słomek papierowych, tylko o realne zmiany, które nie pozwolą nie nam siebie ograniczać. Bo tu nie chodzi o to, że ja będę pił z papierowej słomki. Na czym tak de facto i tak korpo- korporacje robią sobie przeogromny biznes. Tylko o to, że właśnie te korporacje dopuszczają się takich zaniedbań. Dlaczego? Bo problem jest systemowy. Nie jest to problem jednostek, czy segregujesz śmieci, czy nie, czy jeździsz na rowerze, czy jeździsz autem. To jest problem dużych korporacji i rządów, które nic nie robią, żeby ten problem rozwiązać. Szwedzi i Niemcy wpadli w panikę na równi e, właśnie w sumie z Niemcami. Ale czy nie jest to też wynik niewłaściwego zarządzania kryzysowego? Nie można zarządzać kryzysem na poziomie międzynarodowym, jeśli nie masz narzędzi do zarządzania kryzysem na poziomie krajowym, co udowodnili i Niemcy, i Polska, kiedy chodziło o katastrofę ekologiczną na Odrze. Nie możesz zarządzać kryzysem, jeśli nie masz jasnej wizji, co tak naprawdę chcesz osiągnąć i jakim sposobem. Nie możesz zarządzać kryzysem, jeśli nie masz planu działania. I nie mówię tu o teoriach spiskowych czy o jakichś innych bredniach, tylko o konkretnych danych, faktach, statystykach, które pokazują, że nasze rządy nie są przygotowane na takie sytuacje. No bo jak była pierwsza taka sytuacja na Odrze, pamiętamy, jak to było wykorzystywane przez media. Pamiętamy, jak Niemcy trąbili, że w Polsce dzieje się źle, nie? Zaraz później w Niemczech stało się to samo, a później znowu w Polsce. Niemcy, Szwecja i Dania wstrzymują ruch promów do Polski, a my co? Jesteśmy święcie przekonani, że to jest tylko ich problem. Ale poczekajmy chwilę, bo czytając ostatnie doniesienia dowiadujemy się, że Niemcy przygotowują się, budując zapory z worków z piaskiem, a Duńczycy nakazali ewakuację domów letniskowych położonych blisko linii brzegowej. No i tutaj rodzi się pytanie, co z naszym wybrzeżem? Czy Polska jest przygotowana na katastrofę ekologiczną na taką skalę?
Raczej nie. Pamiętajmy, że Bałtyk to nie jest prywatny basen Niemiec czy Szwecji. To jest morze, z którego korzystają również Polacy. Z informacji podawanych przez Fakt wiemy, że na plaży w Gąskach znaleziono już beczkę z substancją do mycia pokładów. No i cytuję, strażacy wyposażeni w, w chemiczne kombinezony, maski e, tlenowe zbadali beczkę urządzeniem do mierzenia promieniowania. No i brzmi to jak taki scenariusz z filmu katastroficznego lub przynajmniej coś, co wydarzyło się lata temu i na pewno nie w naszej e, cywilizowanej Europie, no ale jest to niestety nasza rzeczywistość. Gąski to popularna miejscowość turystyczna w województwie zachodniopomorskim. No jeśli zanieczyszczenie dotarło tam, to po pierwsze, gdzie jeszcze, a po drugie, na jaką skalę się rozprzestrzeniło i na ile my będziemy bezpieczni, jeśli do takich sytuacji będziemy dopuszczać przez lata, bo jakby nie było, no my coraz bardziej jesteśmy społeczeństwem konsumpcyjnym. Coraz więcej się produkuje, a efekty uboczne tej produkcji często wywala się po prostu do wody. Nie jesteśmy przygotowani na taką sytuację i to jest fakt, a nie opinia. Mamy setki kilometrów wybrzeża i zero planu na to, co zrobić, gdy nasze morze stanie się toksyczne. Nie mówię tu o, e, co, o ewakuowaniu ludzi za każdym razem, kiedy mamy tylko do czynienia z takim jednorazowym przypadkiem, tylko o rozwiązaniu jakimkolwiek systemowym. Bo to nie jest odległa przyszłość, ale w zasadzie już teraźniejszość. Nie mamy ani zapór z worków z piaskiem, ani planu ewakuacji na naszych nad, nadmorskich miejscowościach. No i nie jest to problem tylko ekologiczny, ale problem zarządzania kryzysowego na poziomie międzynarodowym i współpracy z Polską. Więc zanim zaczniemy się śmiać z naszych sąsiadów, zastanówmy się, co my zrobiliśmy, żeby zabezpieczyć i nasze wybrzeże, i nasze społeczeństwo przed kolejną taką katastrofą. Bo jeśli my jako społeczeństwo i państwo nie zaczniemy działać, to za kilka lat serio możemy już nie mieć Bałtyku, a tylko toksyczny ściek, a nasze piękne wybrzeże stanie się niebezpiecznym miejscem zamiast atrakcyjnym celem turystycznym. A pamiętajmy, że Polska w obecnej sytuacji powinna przede wszystkim inwestować właśnie w tę turystykę, żeby jak najwięcej osób chciało do nas przyjechać i zostawiać u nas pieniądze. A kiedy widzą, że na Odrze pływają śnięte ryby w ilościach takich, że można by było je teoretycznie wyławiać siatką, tylko że później nie ma co z nimi za bardzo zrobić, no bo ani tego nie zjesz, ani nie wyrzucisz, bo toksyczne. No i dlatego problem zanieczyszczenia Bałtyku nie jest tylko problemem ekologicznym, ale właśnie zarządzania kryzysowego. Jeśli nie zaczniemy działać teraz, to za kilka lat będziemy mieli kolejne katastrofy ekologiczne, które będą miały wpływ na naszą gospodarkę i na nasze życie. Bo zauważmy, że nasze rządy praktycznie nie wyciągają z tego wniosków. Są w stanie doprowadzić do jednego kryzysu a później zaraz doprowadzają do drugiego. No i w sumie już nie chodzi nawet tylko o ekologię, no bo jak doprowadzają do e, zamknięcia gospodarki, no to zaraz później, mimo tego, że nasza gospodarka jeszcze się nie odbudowała, dają nielimitowane zasiłki pięćset plus na przykład dla Ukraińców. I to nie z e, zapowiedzią, że okej, masz to na pół roku, a później musisz się dostosować jakoś do życia, przecież inni imigranci nie dostają, a są w podobnej sytuacji często, nie, jeśli są na przykład z Syrii. Więc okej, pół roku, dziewięć miesięcy, rok, koniec, buduj z nami naszą gospodarkę, jeśli chcesz faktycznie zostać w Polsce. Ale mamy taką sytuację, że część Ukraińców przecież mogła tutaj spokojnie przyjechać, już nie mówiąc o tych, co wyjeżdżają sobie na Ukrainę i przejeżdżają zanim minie trzydzieści dni, ale mamy również na pewno wielu takich, którzy przyjechali tutaj, biorą pięćset plus i wyjeżdżają dalej gdzieś na zachód, a przecież w strefie Schengen nie mamy za bardzo jak tego skontrolować, nie? Nasz rząd nie uczy się na swoich własnych błędach. No ale na koniec, zanim zaczniemy się śmiać właśnie z tych Niemców czy Szwedów, to zastanówmy się, co my jako społeczeństwo możemy zrobić, żeby ten problem rozwiązać. Na pewno nie są to papierowe słomki, bo jeśli my jako społeczeństwo nie zaczniemy działać, to nikt z nas tego, nikt za nas tego nie zrobi. No i będziecie żyć w świecie, w którym Bałtyk będzie tylko kolejnym zanieczyszczonym morzem, a nie pięknym, czystym zbiornikiem wodnym, jakim zresztą powinien być. Bo to, że polski rząd od dawna zaniedbał właśnie Bałtyk, e, miasta Bał- e, po, położone nad Bałtykiem, przecież Hel jest tak bardzo fajnym takim miejscem, w którym można zrobić wiele, można było z tego zrobić naprawdę przepiękne wybrzeże na wzór amerykański, no to jest naprawdę bardzo mocno zaniedbane. Pojedźcie sobie przez te trzy stacje, które są jeszcze przed Helem i wejdźcie w las. Zobaczycie, że tam jest po prostu wysypisko śmieci. Aż nie da się po prostu chodzić tymi e, miejscami. Dlaczego nie zrobić z tego czegoś pięknego, co faktycznie będzie przyciągało turystów? Ano właśnie brak strategii. Dokładnie tak samo jak na to zarządzanie kryzysowe.